No i teraz odpowiedz, czy ty się nagrywasz, czy tylko mrugasz do mnie? Co? Powiedz. Dobra, może teraz się mi uda z wami przywitać. Podładowałem trochę baterię, jestem w drodze po Karola, słuchajcie. Muszę go zawieźć na pracę. Jak minęły wam święta? Mam nadzieję, że świetnie, że wypoczęliście, że mieliście mokry poniedziałek, że mieliście jajeczko albo nie, i to nie jedno. Ja naprawdę miałem dobre święta. Nie mogę powiedzieć złego słowa. Mieliśmy jeszcze wczoraj grilla, zrobiliśmy z dzieciakami, spędziliśmy trochę wiecie, na zewnątrz, pojechaliśmy w dwa miejsca przynajmniej różne. Zrobiliśmy sobie trochę atrakcji. Fajnie było, powiem wam, 4 dni takiego leniuchowania trochę. <laughs> Ale fajnie, przydało się. Przydało się. Także dzisiaj wracamy, w tym tygodniu wracamy tylko na 4 dni. W planach mamy zacząć murowanie już dzisiaj. Tam na tym jednym projekcie muszą powstawać ściany jak najszybciej. Tutaj z kolei mamy w planach kłaść płytki z Jackiem, ale to też wszystko zależy od tego, o której tak naprawdę przyjedzie do nas materiał, bo mają przyjechać... Co? Oni nie przyjadą dzisiaj. O! Czy oni dzisiaj przyjadą? Ale numer. Chyba nie będzie płytek dzisiaj. Kurde, ja muszę sprawdzić dokładnie z Selco, czy to nie miała być środa. Bo jeżeli miała być środa, no to jesteśmy w dupie. Wow. Ale teraz sobie przypomniałem, czy mi się tylko po prostu mieszają daty. Bo pamiętam, że w środę przywozili nam jakieś rzeczy z Selco w tamtym tygodniu. Ech, może mi się po prostu miesza. Zobaczymy. Ja to za chwilę sprawdzę, zadzwonię do Selco i się dokładnie dowiem. Tak czy siak, jeżeli nie przywożą dzisiaj, no to trzeba będzie Jaca ogarnąć dzisiaj, żeby ten murek podmurował albo coś. Tam coś ogarniemy. Tak, żeby nie było straty czasowej. No i tyle, słuchajcie. I działamy dalej, stawiamy ściany. Mamy 5. tydzień tego projektu tutaj. Także pod koniec tygodnia będziemy w połowie naszego targetu. Mam nadzieję, że następna połowa czasu wystarczy, żebyśmy to wszystko skończyli. <laughs> Życzę wam, słuchajcie, miłego dnia i oby słoneczko wam świeciło tak jak u nas. Zobaczymy się za chwilę. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Hej, powiem wam tak, przez te święta to mi mózg wyłączyło. <laughs> Przecież slapy mamy już na miejscu, prawda? Dobrze, że ja sobie sprawdziłem w kalendarzu, co ja mam zapisane. Slapy mamy <laughs> już na miejscu. My nie mamy kamienia, kamień przyjeżdża 21, czyli za 2 dni. Jezus, Rafał. <laughs> Ja mówię, co ja kurde zrobiłem? No, czekam ze slapami? Jak to jest możliwe? Nie, slapy są już w tamtym tygodniu. Przyjechały w tamtym tygodniu, także jest cacy. Potrzebujemy tylko piachu, cementu. Cement może mamy, betoniarkę. Jacek pojechał do znajomego odebrać. Także będziemy mieli drugą betoniarkę. Wszystko jest w planach. Proszę się nie martwić, po prostu mój mózg się jeszcze nie włączył. Zobaczymy się za chwilę. Hej.
Ten. Zobaczymy, jak to będzie szło, nie?
Pan kierownik mówi, co mamy kupić z Selco.
Bo ja tak myślę, że... No.
Chciałby wszystko dzisiaj kupić, ale nie da rady wszystkiego dzisiaj kupić. Ej, idziemy na zakupy. Let's go. Zgubiliśmy się w Selco. Musimy poprosić obsługę, aby ten zadzwonił do mamy. <laughs> Szukamy, wiecie, wapna w płynie.
Ja tu byłem.
Powiedziała, że na 13 jest.
Tu byłem i nic nie widziałem.
Mi się wydaje, że nikt dzisiaj nic nie wie, nie? To jest taki jeden z tych dni, kiedy każdy chciałby tylko przyjść i nie brać żadnej odpowiedzialności w pracy, tylko po prostu iść do domu. <laughs>
Tam do murowania.
Słuchajcie, jaja z rana, bo nie ma piasku w tych dużych workach, tylko w tych małych workach. Więc weźmiemy sobie po prostu 6 worków tak na teraz. Ja jadę do Travisa, może mają piasek w dużych workach. Zobaczymy. Oni się spodziewają. Włączyła się? Włączyła się. Jezu, jesteś super. Więc co, posadzka wyschła, jak widzicie. Nasz klient polewał nam ją, żeby nie spękała, także jest cacy. Ciągle mi przerywa, to chociaż tyle wam nagram. <laughs> Zaraz ją... Podładowałaś się? To super. Słuchajcie, tam wymiary porobiliśmy. Chłopacy wiedzą, gdzie mają narożniki, wielkość okien, wysokość okien i tak dalej. Ja jadę do Travisa, słuchajcie, bo w Selco nie mają dużych worków piachu, a za te małe woreczki płacimy 2 razy tyle, więc... Ale słoneczko daje. Muszę je zatrzymać tutaj przed kamerą. Więc jadę do Travisa, może tam mi pomogą i dadzą mi jumbo. Wrócę z tym jumbo do chłopaków, zrzucimy i wtedy będę mógł jechać do Jaca. Bo chciałbym dzisiaj tych trochę płytek położyć. <laughs> Słuchajcie, jestem na Travisie. <clears throat> Zobaczymy, czy mają jumbo bagi piachu i po ile, i czy mogą mi załadować. Także let's go. Nie widzę młodego na jardzie. Gdzie on się podział? On też już poszedł? Co tu się dzieje normalnie na tym Travisie? Let's go. Piach mamy! Lecimy dalej, słuchajcie. Najpierw to muszę zawieźć. Musimy z chłopakami to zrzucić. I jeszcze tu wrócę po sam piasek w workach, ale nie wiem, czy tu, czy do Selco. Bo powiem wam, że Travis jest drogi. I oni za każdym razem, ale po prostu za każdym razem trzeba z nimi uważać. Trzeba być ciągle przytomnym przy kasie, nie? Dam wam tylko taki mały przykład, bo worek jumbo, taki ten duży worek piachu w Selco kosztuje tam 50 kilka, 54 funty chyba z VAT-em jakoś tak wychodzi. Już teraz nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić, ale nie jestem daleki od prawdy. A tutaj nagle przy kasie on mówi 68 do mnie. Mówię, co? Ale dlaczego jesteś, a czemu ten piasek u was jest taki drogi, nie? W Selco mówię po 40 jest z groszami plus VAT. I on odwrócił się do menadżera i ja zapłaciłem 50 i 40 pensów teraz. Normalnie trzeba ciągle uważać. Wiecie, 20 funtów tu, 20 tam, 20 tam. I tak każdego dnia gdzieś troszkę zapłacicie, wiecie, zawyżoną cenę i z automatu po prostu tracicie stówę, dwie, trzy na kilku zakupach, nie? Także trzeba bardzo uważać, słuchajcie, bardzo uważać. A młody jest ogólnie, bo młody właśnie załadował mi piach przed chwilą. Także pomachałem mu, wracam do chłopaków, zobaczymy się za chwilę. Hej. DPC już leży. Czy ja tutaj mam szatar źle ustawiony, czy to po prostu dzisiaj tak słońce? Chyba tak słońce jest, słuchajcie. No zobaczcie, jak piasek pięknie Karol wyładowuje. <laughs> Radio nie gra, dziadka nie ma. Także tak, tu będzie otwarcie, słuchajcie. Tu odtąd dotąd będzie otwarcie. Tu będzie cały murek, później tu będzie gdzieś na środku okno. To się wszystko okaże. Takie duże drzwi? No, ładnie będzie. Ładnie, proszę Państwa. Także jedziemy z tym. Do końca dnia tutaj jakieś mury będą. <laughs> Dobra, dojechałem do Top Tiles. Idziemy zobaczyć, czy mają spacery do tych płytek. Let's go. Zakupy udane. Mogę jechać po piasek.
Pan chciał przed chwilą do mnie dzwoni i mówi, czy moglibyśmy się umówić, bo ja bym chciał kuchnię zamontować, przyjeżdża do mnie jutro. <laughs> Tak, no problem. Wie pan, to przyjedziemy z rana i zaczniemy panu to montować. <laughs> Co ludzie mają w głowach, nie? Nie, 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 nie wierzę w to po prostu. Ja mu życzę powodzenia, bo ja wiem, jak to się może skończyć. Z takimi klientami to jest tak, że po prostu budowlaniec robi niezłą trzodę. <laughs> Klient będzie musiał być zadowolony. <laughs> Masakra. Jutro kuchnia przyjeżdża, on chce ją zamontować. Powodzenia. Nie ruszaj się. Stój. Słuchajcie, ja z powrotem w Travisie czekam, tylko niech mi tutaj pan odjedzie z przodu, bo nie chce mi się nosić przez pół yarda 12 worków. Dokupiłem tych klinów w Tool Station. Top Tiles, co ja gadam. I kupiłem te 3 mm spacery do tych klinów. Ja wiem, że wszyscy już pewnie wiecie, jak to działa, ale i tak to wam pokażę, bo od kiedy zacząłem używać tych klinów, tak naprawdę stwierdzam, że chyba jedna z lepszych metod. Płytka siada tutaj na to. Czym ja tu mogę pokazać wam, zademonstrować? Telefonem. Czyli wyobraźcie sobie, że to jest płytka. Ona siada sobie tu, co nie? Albo tak, jakkolwiek pani sobie to zażyczy. Później z góry dajecie klina i dociągacie z tą drugą płytką, która jest tutaj po tej drugiej stronie. I wtedy automatycznie macie piękną płaszczyznę u góry, proszę państwa. Nie trzeba, wiecie, się denerwować za dużo. Wiadomo, że i tak trzeba użyć trochę poziomice i trochę głowy do tego, jak się kładzie płytki, ale te kliny naprawdę ułatwiają zadanie. I później ta płaszczyzna robi się piękniejsza niż przy samych krzyżykach, bo samymi krzyżykami, słuchajcie, to jest... To na podłodze jeszcze można w miarę szybko położyć płytki. Fajnie, fajnie, nie? Bo palcem, wiecie, wyczujecie i idziecie się po prostu na kolanach. Gorzej ze ścianą. Ale kliny naprawdę robią robotę, nie? Także ja na razie nie planuję wracać do zwykłych krzyżyków. <laughs> Dobra, słuchajcie, te miejsce już znacie. Także zaczynamy z Jackiem kłaść płytki na tej dużej powierzchni. Jacek już tutaj zaczął rozplanowywać, jak to mniej więcej wyjdzie. Mi się tak wydaje, że zaraz zobaczymy, zresztą sprawdzimy. Jeszcze skoczę po miarkę, ale możliwe, że zaczniemy od całości w tą stronę i docinki będziemy robić tutaj. Bo i tak będą, i tak będą. Albo będą z tej strony, więc żeby to ładniej wyglądało, to lepiej, żeby tu chyba była cała płytka, ale to wszystko jeszcze potwierdzimy. Idę po miarkę, idę przeparkować auto i zaczynamy miksować.
Co? No.
To ja, Rafał? <laughs> Nie? Ja tu płytki układam. <laughs> Chodź do mnie. Jesteś super. Dziękuję bardzo. Chciałem wam się pochwalić, że dalej tu pracuję. Nie pójdzie tak, jak się spodziewałem, ale mamy 3 linie chociaż. Tu kładę jeszcze może z płytkę, może starczy zaprawy i to będzie finito na dzisiaj. I jutro polecimy z całą resztą. Także nie jest źle, proszę Państwa. Zrobię wam za chwilę update. To jeszcze będzie dopukane, proszę Państwa.
Widziałem gościu w Gosport chciał sprzedać betoniarkę za 50 funtów, nie?
<laughs> Dobra.
Ale kurwa, gdzie to trzymać, kurwa? A to rzadko się zdarza, żeby trzeba było dwie betoniarki w jednym.
Jesteśmy.
Nie?
01, to zaraz odzwonię. Może bateryjka pozwoli. Jeżeli nie pozwoli, to chociaż patrzcie, bo mamy 3 rzędy praktycznie styknięte, tam 2 płytki brakuje, ale to jest tylko 2,5 godziny roboty, słuchajcie. Super, co? Tym nie zmarnował tyle czasu z rana, ale damy radę jutro. Także zobaczymy się u chłopaków. Let's go. Dojechałem, słuchajcie, do misiaczków. Trochę lekko mrzy, coś tu niefajnie. Mam nadzieję, że nie będzie jakaś super ulewa. Zobaczymy, jak nam dzisiaj im poszło. <laughs> Trzeba się pochwalić. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie. Chłopaki zaczęli murować. Nie ma końca. Także tak to wygląda już na dzień dzisiejszy, słuchajcie. Budynek rośnie w oczach. Jutro jeszcze bardziej urośnie. Tu już mamy otwarcie tak jak zaplanowane. Tam powstanie okno. Trochę mamy adaptację do projektu. Tam będzie większy słupek niż z tej strony, ponieważ pani chce okno bliżej tych drzwi, więc będzie 600 tylko pomiędzy, ale to mi nie przeszkadza, może tak być. Potwierdziliśmy to z naszym Brianem, także on jest zadowolony z tego, może tak zostać. Belka później pójdzie drewniana, tam pójdzie łata na ścianę i prosty dach, tak naprawdę spadzisty w tą stronę, także będzie zabawa, słuchajcie. No dzisiaj już kończę, bo muszę się śpieszyć do domu, bo na mnie cała rodzina czeka. Dzieci płaczą. Obiad czeka. Znaczy mam nadzieję, że czeka, bo jak nie, to będzie małe, wiecie, lanie. <laughs> Schabowy najlepiej bym zjadł. Także co? Zobaczymy się jutro. Do zobaczenia. Miłego wieczoru wam wszystkim życzę i miłego dnia. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. <laughs> Cześć.
Rafał.
Bardzo ładnie jutro. <laughs>